Cześć kochani! Dzisiaj jestem bardzo podekscytowana, ponieważ będę przechodziła metamorfozę z moimi włosami. Ta metamorfoza ta jest spowodowana moim wyjazdem do Nowego Jorku na Fashion Week już w lutym. Niesamowicie cieszę się tym wyjazdem. Będziemy pracować na kosmetykach marki JOICO, która na świecie jest marką obsługującą między innymi Kardashianki, Katy Perry czy Pink. Zapraszam do oglądania.
Po krótkiej rozmowie wiemy już, o czym marzy Sylwia. Chciałaby, aby jej włosy nabrały blasku i objętości. Zaczynamy. Pierwszy krok – analiza kolorystyczna. Pamiętajcie, by nie wybierać koloru na oko, można się mocno pomylić. Kolor musi pasować do karnacji. Sylwii włosy zniszczone są licznymi zabiegami. Wykonamy teraz rekonstrukcję włosów JOICO Kaipax. Efekt? Włosy bardziej błyszczące, mocniejsze i zdrowsze. Przekonacie się sami. Czas na szybkie cięcie, które podniesie włosy u nasady i nada fryzurze lekkości. Na tak przygotowanych włosach możemy rozpocząć przełomową koloryzację JOICO LUMISHINE. Dzięki technologii ArgiPLEX włosy są odżywiane podczas całego zabiegu, co zapewnia im długotrwały kolor oraz odżywienie i do tego ten piękny zapach. Ostatni etap to stylizacja. Włosy są odżywione i pełne blasku. Ciekawe, co na to Sylwia. Podsumujmy.
Do koloryzacji użyliśmy y, farby LUMISHINE z Argiplexem, który nam regeneruje i y, odbudowuje włosy. Y, zrobiliśmy też refleksy, które dodały włosom objętości i seksapilu. Do stylizacji zostały użyte środki, które nam odbiły włosy od skóry i dały nam też objętość. Jak Ci się podoba efekt końcowy naszej stylizacji?
To jest pytanie retoryczne <laughs> oczywiście. Bardzo mi się podoba, jestem przeszczęśliwa, naprawdę. Bardzo się sobie podobam.
Bardzo się cieszę.